W ostatnim meczu sezonu zasadniczego męskiej P G N I G Superligi szczypiorniści Piotrkowianina pokonali po dogrywce K P R Legionowo dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu. Mimo wygranej zespół Dmytro Zniczuka zakończył rozgrywki na ostatnim miejscu w grupie pomarańczowej. Wynik meczu otworzył Adam Pacześny, a chwilę później prowadzenie gospodarzy podwyższył Marcin Tusz. K P R szybko jednak wyrównał po dwóch trafieniach Tomasza Kasprzaka. Rezultat pierwszej połowy cały czas oscylował wokół remisu, a do szatni obie drużyny zeszły przy wyniku dziesięć dziesięć. Po zmianie stron znów dwie bramki rzucił Piotrkowianin, ale K P R nie dał gospodarzom zbudować bezpiecznej przewagi. Mało tego, w pięćdziesiątej pierwszej minucie wyszedł na prowadzenie trzema trafieniami dziewiętnaście do szesnastu. Piotrkowianin nie dał za wygraną. W pięćdziesiątej piątej minucie po rzucie Orfeusa André było dziewiętnaście do dziewiętnastu, a po sześćdziesięciu minutach notowaliśmy kolejny remis dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Dogrywkę lepiej rozpoczął Piotrkowianin. Dwa razy bramkarza z Legionowa pokonał Sebastian Iskra i tej przewagi nasi zawodnicy już nie oddali. Wygrali ostatecznie dwadzieścia dziewięć do dwudziestu sześciu.
Chcieliśmy właśnie na koniec tej rundy zasadniczej pokazać się jak z najlepszej strony, powalczyć przede wszystkim ze swoimi słabościami, bo jednak ta psychika trochę podupadła po tych przegranych meczach. I sądzę, że pokazaliśmy charakter i udowodniliśmy, że jeszcze nie trzeba nas skreślać z tej ligi.
Drugi raz w tej hali była dogrywka. Pierwszą przegraliście, teraz na szczęście zakończyła się zwycięsko.
Tak, cieszę się, bo brakowało trochę sił w środku obrony, ale chłopaki wytrzymali bardzo dobrze w bramce poodbijanej. Mamy trójką do przodu.
Super, że udało się tą dogrywkę wygrać i naprawdę zejść po dzisiejszej rundzie zakończonej, zakończonej rundzie zasadniczej zwycięstwem i miejmy nadzieję, że to nastawi nas no, na lepsze granie o Puchar Ligi.
Dla ciebie bardzo ważne spotkanie, mogłeś sobie wreszcie pograć wiele minut, bo w pierwszym meczu grałeś kilka minut, dzisiaj właściwie całe spotkanie.
Tak, to prawda, no tutaj podziękowania dla trenera, który postanowił mi dać troszeczkę więcej szans, żeby, żeby po tej kontuzji się odbudować. No myślę, że w jakiś sposób udało mi się tutaj razem z obroną yy, przeciwstawić się atakowi zespołu gości i myślę, że się no, nie zawiódł.
To gratuluję chłopakom, że naprawdę walczyli jak nigdy, można powiedzieć. W licznych meczach tylko było widać, ale dzisiaj naprawdę oddali dużo zdrowia, tak. To, co wygraliśmy, ten, te punkty już i tak nic nam nie dają, ale przynajmniej satysfakcję i swoje pocieszenia tego, że wygraliśmy u siebie, tak.
Dużo pozytywów tego meczu, bo przede wszystkim dobra gra w bramce Marcina Schodowskiego, któremu dzisiaj dałeś szansę właściwie wykazania się przez cały mecz. No i to, że zespół w czterdziestej piątej minucie nie stracił dystansu, musiał gonić i dogonił rywala.
Tak, bo wyszło było założenia przed meczem, że będziemy z każdej piły, można powiedzieć, ciągnąć kontratak szybki. Ale na początku drugiej połowy to coś stali chłopaki, później powiedziałem, żeby znowu zaczęli biegać. I to poskutkowało.
Piotrkowianin nie zakończył jeszcze sezonu. Sześć drużyn w kwietniu i maju rywalizować będzie w tak zwanym Pucharze Ligi. Wezmą w nim udział zespoły z miejsca szóstego i siódmego w grupach pomarańczowej i granatowej oraz dwie drużyny, które odpadną z walki o ćwierćfinały play-off.